Może być gorzej, a to nie jest koniec świata. Co się może złego stać? Powiedz mi, co się może złego stać? Nic! Nic się złego nie stanie! Idź do przodu, jesteś nam potrzebny! Właśnie ty, kurwa! Nie poddawaj się i nie mów sobie, że nie dasz rady, bo dasz radę! Jesteś przyszłością tego świata! Więc musisz to zrobić! Musisz przeżyć! Musisz zdobywać góry, pagórki! Kurwa, pieniądze zarabiać! Pić wodę, bo to zdrowie! I robić wszystko to, co ci się podoba, bez względu na to, co mówią inni. Ale nie krzywdź innych, ponieważ jest to złe. Będzie dobrze! Dokładnie tak! Niech sperma będzie z tobą!